Cześć, witajcie, z tej strony CubeTube. Dzisiaj nauczę Was Ortegi, czyli metody y, średnio zaawansowanej do kostki dwa na dwa na dwa. Jest to metoda, którą ja robię czasy poniżej siedmiu sekund. Są zawodnicy, którzy robią poniżej pięciu. Ja nie mam takich predyspozycji. No i co? Witam się z Wami na tym kanale. Dłu-, dość długo się nie widzieliśmy, ale już wracam. No i co? Przejdźmy do opisu metody. W pierwszym etapie będziemy układali ściankę, na przykład białą bądź żółtą, nie ma to totalnie znaczenia. Yy. Potem będziemy orientowali górę jednym z O L I, to zaraz powiem. I potem będzie jeden z pięciu P B L. No więc co? Jesteście gotowi? To zapraszam na filmik. Mieszam sobie kostkę byle jak. Jest pomieszana, więc teraz tak, intuicyjnie robię pierwszą ściankę. Musicie już mieć opanowanego L B L-a, żeby to opanować. Więc tak, robię pierwszą ściankę, tutaj już mam trzy klocki, tutaj jeden, więc robię R, U, R prime. I teraz wyskakuje mi jeden z O L. No to pierwszy O L to jest taki, że dwa, że dwa żółte są na skos je, i ustawiamy go, żeby się patrzył do nas i robimy front, sexy move i dół, F i do góry. Już mamy żółtą ściankę. Kolejny algorytm jest to, że jest pasek dwóch żółtych obok siebie, a dwa pozostałe żółte patrzą nie w jedną stronę, tylko patrzą w przeciwne strony. Wtedy bierzemy do siebie i robimy raz sexy move plus sledgehammer. Następny algorytm jest to Sion czy tam anti-Sion z klasycznej kostki, czyli że jest jeden ten y, żółty dopasowany, bie-, drugi, ten sąsiedni patrzy się w bok i bierzemy go tak i wykonujemy R U dwa, R prime, U prime, R U R. I jest jeszcze przeciwna wersja tego, czyli że jest żółty i jakby klocek naprzeciwko niego patrzy się w, w przeciwną stronę niż on. Bierzemy go tak, żeby się patrzył do tyłu od nas i robimy R, U, R prime, U, R, U dwa, R prime. Kolejny O L jest wtedy, kiedy mamy tutaj dwa dopasowane, dwa są, dwa pozostałe żółte są obok siebie i patrzą w lewo od nas. Robimy wtedy front. W sensie bierzemy jakby, żeby te były z prawej, a te były z lewej i robimy front, sexy move i naprawiamy. K-, kolejną sytuację Mamy wtedy, kiedy dwa patrzą się do nas, dwa patrzą się do tyłu. Chwytamy tak, żeby te dwa, obojętnie którymi możemy tak chwycić, i robimy R dwa, U dwa, R, U dwa i R dwa. I ostatni przypadek jest to, że dwa są połączone i patrzą się w lewą stronę, ten patrzy się do nas, a ten drugi patrzy się w przeciwnym kierunku. Wtedy robimy front i dwa razy sexy move. Następnie przechodzimy do P B L, czyli że to będzie etap, że już mamy ułożoną białą ściankę i żółtą ściankę, a potem orientujemy cztery pozostałe ścianki. Pierwszy algorytm będzie taki, że jakby mamy kostkę prawie ułożoną, tylko że ma takie dziwne paski. I nie ma żadnej ścianki, to jest najważniejsze. To robimy R dwa, B dwa i R dwa. Może też wystąpić taka sytuacja, że będzie taka szachownica. Wtedy robimy U dwa i mamy tą sytuację co wcześniej, czyli R dwa, B dwa, R dwa. Następna sytuacja jest to, musimy zrobić wtedy algorytm przygotowujący. I teraz tak, jest jedna ścianka, czyli mamy trzy ścianki łącznie, a tutaj te dwa musimy zamienić ze sobą, czyli jakby ten pa-, ten pasek musimy dać tu, a ten tu. Więc teraz tak, bierzemy ścianką do siebie i robimy tak, R dwa, U prim, B dwa, U dwa, R dwa, U prim i R dwa. Jeszcze został nam chyba ostatni przypadek. A nie, jeszcze został nam trzeci przedostatni, w sensie trzeci, ale tamte dwa to już są z trójki wzięte, więc teraz tak, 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 tak. Kolejny przypadek to jest tak, że mamy jeden pasek na górze, tutaj pozostałych pasków nie mamy, a na dole nie mamy żadnego paska. Chwytamy tak obojętnie. Chwytamy tak, żeby tutaj ten, na przykład w moim przypadku niebieski pasek, zgadzał się jakby z kolorem, czyli jeżeli tutaj jest niebieski, to żeby ten dolny też był niebieski. On może być też tak. I robimy R, U prim, R, F dwa, dół, w sensie R prim, U, R prim, U dwa. Jeszcze została nam permutacja J. Jest wtedy, kiedy zamieniamy oto z tym, dolną warstwę mamy już ułożoną i permutację Y, czyli F, R, U prim, R prim, U prim, R, U, R prim, F prim, sexy move plus sledge. Wykonam to nieco szybciej i jeżeli to doszlifujecie do perfekcji, to będziecie mieli czasy na spokojnie, myślę, że poniżej siedmiu sekund, a nawet szybciej. To tyle z mojej strony, żegnam się z Wami, do zoba- do zobaczenia w następnym filmie, cześć!